To też jest dobre, spychasz do głowy do maty. Ale też tak, bo gość nabijesz go na... No, nabij mnie na widełki, naparza. Teraz robisz zakręt tylko i przepuszczasz go. Widzisz? I kontra z nogi czy z ręki, nie? I tak jest dobrze. Chodzi o to, żebyś poszerzał swój wachlarz umiejętności. I tyle, jego umiał zastosować później.
Dupę tylko.
Patrz, gość naparza, naparza, teraz w drugą stronę. Gość pcha, widzisz?
Aha.
Nigdy siłą ręk.
Tylko biodra.
Spuchną ci ręce. Niżej na nogach, pod ścianę. Od razu niżej na nogach. Widzisz?
Mhm.
Żadnych rąk, żadnych siły rąk. A to jest w przysiadce dobre.
No.
Ciałem, ciałem. Nie. No co jest? O, ręka, hop, druga. Jeszcze raz. Czyli całość. Wchodzi, macie krzyżowe.
Razy.
Ręka, druga.
Tylko tak, właśnie wiesz, żeby drugi był pomocą.
Tak.
A nie naparza, bo to bez sensu. Bez sensu, jak cały czas ktoś ci wie, a ty nie robisz tego, co masz zrobić. Pamiętaj, takie ćwiczenie możesz sobie robić. Zawsze tak zwany wall walk przy ścianie. Chodzenie po ścianie, wiesz? Zaczyna się stąd, że wykorzystujesz ścianę. Hop. Wykorzystujesz ścianę w ataku i w obronie, czyli patrz, gość napiera na ciebie. Jak jesteś tu zagrożony, on ci trzyma z tej ręki. Nie, nie. Tak jak ja ci trzymam, że wchodzi, masz tu pod rękę, nie. Wchodzisz, atakujesz, tak niżej rąk, ty atakujesz.
Aha.
Widzisz, to ciężko ci będzie w tą stronę się pchać biodro.
Aha.
Bo napierasz, no naciskasz na mnie. Widzisz?
A to spokojnie.
Jak napierasz z tej strony, i to musisz wyczuć, że napierasz z tej strony się trzyma, wiesz, trzyma głowę do środka. Hop. I to jest, i tylko to jest tak, my robimy tak, hop, hop. I nisko na nogach, nisko, nie wąsko, tylko nisko i szeroko na nogach. Hop, hop, spróbuj sobie. Czyli teraz idziemy w tamtą stronę, gość wchodzi na wychodź z tej strony. Gość wchodzi na wysokie wejście z głową do środka, znaczy na zewnątrz, nie? Czyli jest tu, hop, widzisz?
Mhm.
I znowu. Ale wkładaj ręce też wyżej, tak.
Po.
O, hop, delikatnie, delikatnie. Delikatnie, technika, body. Na razie bez tego. Poczuj sam rytm, wiesz, gość naciska. Hop, widzisz? Taki ruch. Jeszcze raz. I niżej na nogę. Niżej i szerzej tamtą nogą odchodzisz.
Dobra.
Nigdy staraj się, wiesz, tak jak w walce, nie krzyżujesz nóg. Tak samo w zapasach, no bo nie masz stabilizacji. Szeroko, buch, buch, ale równocześnie dwie stopy. Powoli, powoli, bawimy się, hop, buch, tak jest. Znowu, hop, buch, hop, buch. Bo ściana ma dwa, w ringu dociskania nie zrobisz. Na przykład, patrz, widzisz, czujesz?
Tak, podnoszę łapkę, no.
Jak gość dociska barkiem i a ty z kolei jak on dociska, ślizg, ślizg, no to, o.
Aha.
Trzeba tak walczyć, żeby jak najmniej siły używać. Im więcej, wiesz, siły mięśniowej, tym szybciej spuchniesz, no nie? Czyli wiesz, hop, gość ucieka, hop, sorry. Hop, bum. Teraz drugie, gość chodzi, o, dwa. Widzisz? Dobra, jedziemy, całą drugą. Hop. Hop.
Czekaj. Tak, niżej, niżej, niżej. Żebyś miał niżej na nogę, żebyś miał wiecznie, bo ty jesteś długi. Musisz się obniżyć na nogę, musisz. Im szerzej i niżej, tym środek ciężkości jest niżej, tym gorzej obalić. Jak stoisz na tych swoich długich, prostych nogach też, się zaraz wyniesie. O. O. Spokojnie, wolniej, wolniej, już się nie męczysz. O, właśnie.
Podniecony jestem.
Co?
Podniecony jestem trochę.
O właśnie. I teraz zobacz. Też musisz mieć w głowie, że jak gość łapie cię z głową do środka, to w którą stronę będziesz uciekał naturalnie. Widzisz? Nie możesz iść w tą.
No nie, bo wtedy mnie to napina.
No właśnie. I tak samo jedziemy. Hop. Tak. Tak jest. Hop. Właśnie.
O, to bez siły przecież.
Hop. O właśnie. Bo to ma być bez siły. Hop. Hop. Co zrobię? W ringu wyjedziesz poza ring, a tu hop, on ci trzyma jedną nogę, drugą, ty wykluczasz, hop, hop, hop. Zaraz.
Warunkowania terenu trzeba wykorzystać.
Co?
Warunkowania terenu trzeba wykorzystać.
Weź ten, małe rękawice założymy. Myślę, że spróbujemy to zrobić, wiesz? I ty masz wstać używając ściany. Czyli wiesz, no, tu hop, hop.
To najlepiej łeb spychać, nie?
Tak, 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 hop, hop, hop. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. I na drugą stronę. Tak samo. I to jest zależy, jak gość ma na tej stronie głowę, no to lepiej ci tam będzie iść.
O, to jest to
Jak ma w tą, no to wiesz, nie będziesz szedł do głowy, no nie? Hop. Tak jest.
No próbuję tu.
I dużo gości dąży do tego, żebyś ty właśnie nie wykorzystał tego, tylko żebyś tu o, tu.
Tylko przeruszy. Aha.
I wiesz, i stąd. I stąd od razu ratunek, no nie? Żebyś się nie dał właśnie na zmęczenie ubijać, wiesz, o. Cały czas chodzi o kreowanie przestrzeni.
Mhm. To nogą spychać.
Tak, nogą, nogą i już ta ręka już tam też. Ale tam już wiesz, zabezpieczasz.
Aha.
A na drugie już wiesz, i wiesz. I czasami nawet na furiata trzeba to zrobić.
No najlepiej, no.
Lepiej zrobić na furiata niż leżeć i wiesz.
Szybko wstać i zostać po prostu.
Bo widzisz, Ja jak teraz, to wiesz, wiem, że ty możesz wykorzystać ścianę, dlatego ja się będę kładł na bok. Bo ty stąd nie wyjdziesz już mi tak po ścianie. Ty już będziesz tam uciekał, ale oktagon się zabija.
No. Tak.
Więc ja będę dobierał bu, bu.
Najlepiej zrywać, nie?
Tak.
Szybkie takie zrywać.
Albo masz dwie opcje. Ten, który leży, to zawsze dąży do tego, żeby sklinczować tego z góry. Albo tak, albo wypychasz go. Nie możesz mu pozwolić na coś takiego. To tak jak w półdystansie jesteś, że chłop stoi przy narożniku i cię wali na długie ciosy, to koniec jest.
Koniec.
Tak samo jest tutaj. Wiesz, nie możesz pozwolić na to, że gość jest tak. I cię buch, buch. Trzeba wybrać rękę.
Ale kto?
No, możesz nawet tą, o. I wiesz, zdusić go, przytrzymać, wiesz, żeby o, żebyś ty był bezpieczny, żeby nie żeby odpocząć, żeby nie wyłapywać ciosów.
Żeby odpocząć, nie?
Podobnie jest w gardzie. Jak jesteś w gardzie, na plecy, tu tutaj głowę. Podobnie jest w gardzie, zobacz. Ten, kto ma kontrolę, ten już wygrywa walkę. I to zarówno w grapplingu, jak i w MMA, bo w MMA są ciosy. Dlatego idzie cios, ba! Idzie, ba, widzisz? I ja się muszę znowu narobić, żeby wybrać ręce i znowu gdzieś tam, wiesz, razić, ale ty zawsze dążysz do tego, żebym był blisko ciebie. Za głowę możesz mnie złapać, o, żeby wiesz, tu jest ten cios, nie ma takiej mocy jak ten cios, jak stąd, bum. Czyli gość leży, o, ma tu nawet dosiad, no nie? Tu jest, o, już tu, o, już, o, o. Tak jest. Dobra.